Posłuchajcie, co mówią o nas w Polsce.
Aż sobie pomyślałem, że może ten Poznań nie jest taki zły, jak o nim myślałem, że jakby tam się zakręcić i fuchę zgarnąć, to
Nie jest taki zły.
Niestety wyobraźni sympatycznych redaktorów z Warszawy nie poruszyły zarobki zwykłych poznaniaków, tylko właśnie tych niezwykłych.
Proszę sobie wyobrazić, że w Poznaniu szefowa miejskiego targowiska zarabia najmniej 28 tysięcy brutto. To jest najmniejszy zarobek, właściwie zarobek. Ona tyle dostaje, bo nie zarabia, no ciężko, żeby ona zarabiała.
co miesiąc.
W każdym razie
No, najmniejsza pensja spośród tych szefów miejskich instytucji.
tak. Najwięcej zarabia pani Justyna Litka, która jest prezesem zarządu spółki PIM, czyli Poznańskie Inwestycje Miejskie, 822 tysiące brutto, co się przekłada na 68,5 tysiąca złotych brutto miesięcznie i to jest podwyżka rzędu, jeśli licząc do poprzedniego roku, o 86 tysięcy złotych rocznie.
Można pożyć? Czy pani...
Czyli ludzie rocznie zarabiają tyle, 86 na przykład, a ona ma taką roczną podwyżkę.
Tak.
Uważajcie panowie, to uniwersum wciąga.
I tak, no to jest jedna z wielu, tam w ogóle cały zarząd PIM, czy tam PIM, nie wiem jak to się tam mówi, zarabiała łącznie 2 miliony 200 tysięcy, trzy osoby, nie?
Trzeba przyznać, że choć kolega Pieńkowski lubi Poznań zaledwie od kilku chwil, to już mówi jak prawdziwy poznaniak.
Słuchaj, po prostu Poznań to jest bogate miasto, tam się wszystko rozwija świetnie. Co prawda remont rynku trwał chyba ze 2 lata, pół miasta rozkopane przez ostatnie 10 lat, ale jak sobie takiego Jacka Jaśkowiaka wybierali, i to nie raz już, no to chyba wiedzą, o co chodzi.
Ale żarty na bok, bo tu dochodzimy do istoty problemu.
Absurdem dla mnie jest to, że najmniej z całego zarządu, czyli tych, nie wiem, prezydent, wiceprezydenci, skarbnicy i tak dalej, zarabia właśnie prezydent,
Jacek Jaśkowiak za pracę na stanowisku prezydenta Poznania dostaje 274 tysiące złotych rocznie. Jego zastępcy, wszyscy, w zeszłym roku otrzymali grubo powyżej 300 tysięcy złotych.
a to i tak ma się nijak do tego, co w takim Poznaniu zarabiają dyrektorzy spółek.
Pani Litka 70 koła miesięcznie.
No i tak można żyć, no proszę ciebie. A oni są zależni od tych przecież polityków, którzy ich nadzorują.
W tym kontekście warto jeszcze raz zadać pytanie, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego Marcin Gołek porzuca fotel wiceprezesa Poznańskich Inwestycji Miejskich dla stanowiska zastępcy prezydenta Poznania, godząc się tym samym na 60% obniżkę zarobków? To pytanie jest oczywiście retoryczne, ale jakbym miał szukać odpowiedzi na serio, to poszukałbym je gdzieś w tych rejonach właśnie.
A oni są zależni od tych przecież polityków.